Szablon, tak jak mówiłem, w LiteCMS jest wbudowanych 28 czy nawet 38, już nawet dobrze nie pamiętam, szablonów. Możesz z nich korzystać. Z jednym kliknięciem zmieniasz szablon, wybierz ten, który najbardziej Ci odpowiada. Jeżeli wybrałeś WordPressa, wchodzisz, pewnie sam wiesz, wchodzisz na stronę wordpress.org /extend /themes, no i tam masz kilka tysięcy szablonów, na pewno któryś Ci się spodoba. Pamiętaj, wybierz pierwszy lepszy, to nie ma dużego znaczenia, jeżeli chodzi o sprzedaż czy pozyskanie stałych klientów, stałych osób, które się interesują naszym portalem. Co do treści. Przede wszystkim nie możesz umieszczać tam ofert sprzedażowych. To jest portal informacyjny, a nie sprzedażowy. Sprzedawać będziesz gdzie indziej. Póki co na razie nie mówię, w jaki sposób będziesz sprzedawał na tym portalu tematycznym. Poczekaj chwilę, przejdź do kolejnych odcinków, tam będzie więcej. Ogólna idea, nie ma tam ofert sprzedażowych. Jest to typowo informacyjny, jakby w ogóle nie powiązany z promocją, ze sprzedażą. Co możesz tam umieszczać? Najlepiej własne artykuły, które napiszesz. Jeśli nie chcesz się pisać, tak jak już mówiłem, wchodzisz na artykuły do przydruku typu artelist.pl i stamtąd wybierasz te artykuły powiązane tematycznie z pozycjonowaniem, z promocją programów partnerskich, stworzeniem portali internetowych. No, Artelist, publikuj.org. Dodawaj najlepiej na początku codziennie, później raz na kilka dni, na tydzień, ale nie rzadziej niż na tydzień. Co tydzień dodawaj jakiś nowy wpis. Wtedy ludzie będą przychodzić i czytać. Co do pozycjonowania, tutaj już nie tak bardzo na ogólne, nie tak bardzo na niszowe, dokładne frazy, już bardziej ogólne z typu pozycjonowanie, pozycjonowanie kurs, pozycjonowanie portal, pozycjonowanie informacje. Pozycjonujemy już na ogólne frazy, które internauci będą wyszukiwali, aby dowiedzieć się czegoś na temat tej tematyki. Katalogowanie również polecam, tak jak z ministronami, zakupić katalogera lub wrzucić do Lub kupić za 10-20 zł na Allegro katalogowanie w automatycznych skryptach. Dodatkowo możemy oczywiście promować portal tak jak każdy inny, tak samo jak w szybkim starcie mówiłem Ci o forach internetowych i tak dalej. Również tutaj możesz pisać komentarze na forach internetowych i te wszystkie sposoby z szybkiego startu tu również się sprawdzają. Dlatego jeżeli jeszcze nie oglądałeś szybkiego startu, pooglądaj to szkolenie, jest niezwykle wartościowe. Przydaje się w wielu rzeczach. Jeżeli masz własną stronę, jeżeli chcesz tylko promować nasz program partnerski, w obydwu tych sytuacjach warto pooglądać. Co do promocji, tak jak mówiłem, fora internetowe i sposoby szybkiego startu. To by było na tyle, jeżeli chodzi o portale społecznościowe, portale, przepraszam, tematyczne, informacyjne. Warto wykorzystać ten sposób promocji, ponieważ tworzymy tam jakąś społeczność osób, które interesują się tym tematem. Trochę Cię dzięki czytaniu tych artykułów poznają, trochę utożsamiają się z Tobą, trochę wiążą się z Tobą. Takim osobom łatwiej jest coś sprzedać. Łatwiej jest kupić coś od przyjaciela niż od kogoś, kogo w ogóle nie znamy. Dodatkowo osoby te będą powracały cały czas, będziesz miał więcej możliwości na sprzedaż produktu. Dlatego warto zainwestować trochę czasu w ten portal tematyczny. Stworzenie go zajmie Ci naprawdę chwilę. Pozycjonowanie czy promocja trochę więcej, dodawanie artykułów też niewiele więcej, a w perspektywie pół roku jest naprawdę opłacalne. Jeśli uważasz, że filmik jest niezwykle ciekawy i przydatny, poniżej, po lewej stronie kliknij w kciuk do góry, aby jeszcze więcej osób miało możliwość zobaczenia go. Co więcej, jeśli chcesz zobaczyć resztę moich filmików i zarobić jeszcze więcej, powyżej, po prawej stronie możesz zasubskrybować mój kanał, w którym cały czas będę dodawał niezwykle przydatne materiały. Dzięki Tobie mam nadzieję, że będę miał motywację do dodawania coraz to nowych materiałów, dzięki którym zarobisz jeszcze więcej i jeszcze łatwiej. Pamiętaj, zarejestruj się w programie SKRYPTY.pro, ponieważ i ja, i Ty na nim zarobimy.